Koniec.
Już następny.
Idę, idę. Co by tu zrobić?
Proszę pana.
Brzuszki!
Mogę iść do łazienki?
Co?
Mogę iść do łazienki?
Idź, szybko. Brzuszki.
Aha, dobra, robimy to co ty.
Ziu, ziu. Hurra! Ale zaraz, zaraz, ale to nie ćwiczenie. Przecież to jest ćwiczenie, bo przewracanie się. Dobra, niech wam będzie.
Będziemy sobie podrzucać piłki?
To lecę, panie! Juhu! Tylko jest jedna.
No to będziemy tak po kolei. Dobierzcie się w parę.
Zagracie dzisiaj w dwa ognie. To w koszykówkę.
Nie! Nie będziemy tak łapać i rzucać piłkę.
Dobra.
Dobrze.
Ja odejdę i...
Ustawiamy się w pary?
O, jesteś. A ja? O, okej.
Au.
No ja znowu muszę być w tym konwajowym sosie.
Co?
<laughs> W konwaliowym sosie. Tylko niewyraźnie powiedziałam.
Ja już się lepiej czuję, pójdę z tobą.
Dziękuję.
To muszę się przebrać. Lub zepsułam kosz.
To jest 1000 złotych.
Naprawiam. Już.
To płaci 0.
Już. Au!
Ja też się lepiej czuję, pójdę z nim.
To się przebierz.
Aha.
Z kim pójdziesz?
W tym konwaliowym sosie.
<laughs> Ale jesteś głupi.
No wiem, bo właśnie on jest konwaliowym sosem.
<laughs> Ale jesteś głupi, naprawdę.
To pójdziemy tu.
Ja się lepiej czuję.
Chodź ze mną.
Nie jest takim głupkiem jak ty. Już się gorzej czuję.
Wariat.
Ty jesteś wariatem.
Sam jesteś wariat. No dalej niech on przychodzi. Wy się ustawcie, a ja pójdę.
Ty jesteś konwaliowym sosem.
Spadaj, baranie.
On zepsuje kosz.
Ojej.
Proszę pana, proszę pana, on zepsuł kosz!
Pana nie ma, bo poszedł.
Gdzie? Ja lecę po niego. W tą stronę.
Już naprawiłem i nie ma się o co drzeć.
Naprawdę naprawiłeś? Pokaż.
Dobra.
Naprawdę naprawiłeś, że ho, ho.
Rozwaliłeś!
Nie rozwaliłem.
Rozwaliłeś!
Nie, bo on się rozpadł.
Tak. Tak.
Powiedzcie mu, że się rozpadł.
Proszę pana, oni się kłócą. Już tam do nich idę. Czego?
Proszę pana, bo on rozwalił kosz na śmieci. Kosz!
Chciałem powiedzieć, na kogo śmieci.
Kosz! On rozwalił kosz, proszę pana!
Dobra, nie ma powodu, żebyś kłócił do tego.
On. A jak ona to, a jak ta kotka rozwaliła, to kazał jej dać 1000 zł.
Gdzie tam?
Ale potem jak naprawiła, to ten. A on tak marnie naprawił, że jak ja do tego podeszłem, nawet nie dotknąłem, to to się rozwaliło.
Dostajesz młodego dzienniczka z WF-u.
Jest!
Nie! Albo ci wybaczam. <laughs>
Spadaj! Bo cię wywalę przez okno.
No więc na dzisiaj kosza nie będzie. Nie do panu uwagi.
Jeee! Juhu! Nie będzie koszykarki.
Dobra, gramy. No wyłaź już z tej łazienki!
Twardo idzie! Chyba ma zatwardzenie.
Albo gorzej.
Czyli dwa zatwardzenia?
Nie. Wymioty.
Wymioty i zatwardzenie. Dwa zatwardzenia.
I wymiot.
I dwa wymioty i dwa zatwardzenia?
O kurde, Pieru.
No. Radzę odczekać 5 minut, zanim tam wyjdziecie.
Ej, ze mną przecież idziesz. No. Tylko nie piernuj.
Ja nie wytrzymam, ja nie wytrzymam.
Ej, a ty z kim idziesz?
Z nim. Ja nie wytrzymam, ja nie wytrzymam. Co? Chcesz iść do kibla? No chcę iść do kibla, a tam na pewno śmierdzi. Ja się sikam zaraz.
Pójdę zobaczyć.
Ja się sikam!
Fuuu!
Ja się zaraz sikam! O! Tu coś jest.
Czy ktoś wołał, że się zbeka? Nie na to!
A co to było?
Moja kanapka!
Oj, przepraszam. Gdzie pan poszedł? Dlaczego pan nie gwizda?
Siku mi się zachciało. Ale jedzie, kto tam piernął? Nie ja!
A wszyscy na niego się pogapią.
A więc to...
Co?
Ty!
Co? Co się tak na mnie gapicie?
Bo pierłeś!
On nie pierdol, tylko miał zatwardzenie, proszę pana.
I dlatego tak jedzie.
Czy jedzie autobusem?
Sam jesteś głupi. Ej, dziewczyny się nie bije.
Co? A pan swoją żonę leje, nie?
Nie mam żony.
Ale gdyby pan ją miał, to by lał.
Przecież nie leję teraz. Nie idę do toalety.
<laughs> Ale pan jest głupi.
Proszę pana, ale nie o to chodzi.
Proszę pana, ja chciałam panu powiedzieć, że tam jest taka ładna, piękna dziewczyna i będzie mógł pan ją lać, jak się pan z nią ożeni.
Gdzie?
To jest nauczycielka od religii.
Gdzie ona? Dzień dobry. A!
Że go pan...
Głupia nauczycielka, głupia, głupia! Musimy być taką panią od religii?
To nie jest nasza pani, na szczęście.
O, myślałam gorzej. Nie. Poprzewracajcie się! Ble.
O co jest z kim chodzę?
Ale jej jedzie z buzi. Wszyscy tu mają świeży oddech, tylko nie ona. Proszę pana, mogę iść do toalety? No lepiej. Tu jeszcze gorzej jedzie!